Cześć kochani. Dzisiaj wbrew pozorom, chociaż mam opaskę, nie będziemy testować żadnej maseczki, a jak już widzieliście po tytule, będziemy testować sobie podkład. Jest to podkład matujący z proteinami jedwabiu. Niby jest to podkład matujący, natomiast tutaj z tyłu mamy jakby opis producenta i jest tu wspomniane o takim jakby satynowym wykończeniu, więc to już takie jest, wiecie, dla mnie satynowe to już jest takie półmatowe, no więc pytanie, jak to będzie wyglądało. Na pewno jest tu wspomniane, że jest on przeznaczony do cery wrażliwej, co dla mnie jak najbardziej na plus. Natomiast ma być to podkład raczej delikatny, właśnie z jedwabiem, aloesem, witaminą E. Ma nam maskować takie jakieś drobne niedoskonałości, ujednolicić koloryt skóry, ale ma działać też tak odżywczo i właśnie to, o czym wspomniałam, zapewnić satynowe i takie naturalne wykończenie. I jednocześnie tutaj jest wspomniane, że daje długotrwałe uczucie gładkości i nawilżenia. Czyli sądząc po tym opisie, ja bym powiedziała, że to raczej będzie tak, przynajmniej wnioskując po tym, zaraz sobie wszystko oczywiście sprawdzimy i zobaczymy, bo jeszcze go nie używałam, tylko tester tak brałam na ręce, jeśli chodzi o kolor w drogerii. Natomiast ja bym go określiła jako taki bardziej dzienny podkład, bo raczej nie będzie to takie, wiecie, mega krycie. Natomiast myślę, że on może być dobry właśnie do takiej skóry, która nie ma jakoś dużo niedoskonałości, w związku z tym swoim bardziej delikatnym kryciem i raczej nie do skóry tłustej, czyli takiej bardziej normalnej, bym powiedziała. Moja jest taka, wiecie, normalna w stronę suchej, w zależności od swojej fazy, że tak powiem. Często właśnie gdzieś tam w tą suchą bardziej idzie, więc tak pomyślałam, że może akurat on mi się sprawdzi, skoro ma być taki bardziej odżywczy. Jeśli chodzi o markę, to nie mam, że tak powiem, zdania, bo nie miałam chyba żadnego kosmetyku tej marki. Jeśli coś używaliście, coś wiecie, to napiszcie mi w komentarzach, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Jeśli chodzi o kolor, o którym wspomniałam, to ja mam tu numerek 200 i był to najjaśniejszy, który był dostępny. Nie wiem, czy w ogóle w tej gamie był jeszcze jakiś Jaśniejszy, wydawało mi się w sklepie, że jest ok. Natomiast, no wiecie, jak to w drogerii wygląda. Mamy no, dość specyficzne światło. Ciężko to określić, czy i czasem ten wybór jest naprawdę bardzo trudny. I myślę, że nieraz też tak mieliście, że no tak patrzycie na te swatche, nawet gdzieś tutaj na szyi sobie sprawdzacie, a później też czasem wyjdziemy na zewnątrz i okazuje się, że nie do końca. Ale <clears throat> mam nadzieję, że będzie ok. W razie czego gdyby się okazało, że jest za ciemny, to zawsze mogę się ratować, wiecie, tą bazą rozświetlającą z Golden Rose, którą używam, ona troszkę zawsze rozjaśnia. No nic, przechodzimy do rzeczy i zobaczymy sobie, jak to wygląda. Pierwsza rzecz, którą już widziałam w drogerii, która mi się nie spodobała, no ale jednak zdecydowałam się wziąć podkład, to jest to, że nie mamy tutaj żadnego zabezpieczenia. Tutaj powinno być, wiecie, takie sreberko, które nam zabezpiecza, tak jak na niektórych podkładach mamy, czy na pastach do zębów. Natomiast tutaj tego nie ma. Ale zobaczmy sobie. O, konsystencję ma dosyć taką zbitą. Zresztą tu on był określony jako delikatny podkład matujący w kremie. Rzeczywiście ta konsystencja wydaje się taka kremowa. No i zobaczmy sobie, jak to będzie na twarzy. Najpierw sobie tak, no taki rzeczywiście raczej gęstszy i kremowy się wydaje. Zobaczmy. Ale pachnie dosyć tak intensywnie, ale przyjemnie. Ale właśnie tak bardziej jak jakiś krem bym powiedziała. Ale kolor, nie wiem jak tam aparat oddaje, ale na żywo wydaje się naprawdę w porządku. Więc to przynajmniej mamy z głowy, że tak powiem. Na razie daję taką pierwszą cieniutką warstwę i po prostu za chwilę sobie trochę pewnie dołożę i przy okazji zobaczę, jak jest, wiecie, jak on się buduje, czy możemy go sobie tutaj dobudować do jakiegoś mocniejszego krycia. Tak naprawdę, ale naprawdę intensywnie pachnie. Może komuś to w sumie przeszkadzać, bo może trochę nawet za intensywnie, ale taki przyjemny zapach. Z czym mi się to kojarzy? No z takim kremem. Nie wiem, czy to do końca może nie Nivea, ale tak, no jak taki krem do twarzy bardziej.
No okej, to tak bym powiedziała, że taka pierwsza bardzo cienka warstwa, czy bardzo, no taka delikatna, jak widzieliście, ile mniej więcej produktu nakładałam. No i w tym momencie to jest takie bardzo delikatne ujednolicenie, natomiast zdecydowanie gdzieś tam nam coś przebija, ale zaraz sobie spróbuję go troszeczkę dołożyć. No i zobaczymy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o to wykończenie, no to dla mnie ono na pewno nie jest matowe. Zresztą widzicie. Może nie świeci się jakoś niemiłosiernie, przynajmniej na żywo, no to ja też mam, wiadomo, lampę do nagrywania, więc ona zawsze podbija takie jakieś błyszczenie. Natomiast no, zdecydowanie bliżej mu do takiego satynowego wykończenia, bardziej lekko nawet świetlistego niż do matowego. Matowy to dla mnie totalnie nie jest to wykończenie. No zobaczmy. Ale nawet chyba da się go troszeczkę dobudować. Na pewno tak jak już tutaj nam jakby z samego opisu wynika, że raczej tu nie zbudujemy mocnego krycia. Jeśli coś potrzebujemy, tak wiecie, bardziej zakryć, to i tak będziemy musiały sięgnąć po korektor. Ale okej, ale da się coś dobudować. Nie jest tak, że nic się raczej złego nie dzieje, że tak powiem, jeśli dokładam tego produktu. I tak to wygląda po dobudowaniu go trochę. Więc krycie jest takie, no raczej delikatne, nie ma co się oszukiwać. Ja sobie tutaj, ojej, latający korektor, korektora z Maybelline, który już nieraz Wam pokazywałam, dołożę, że tak powiem, w tych miejscach, gdzie coś tam mi prześwituje. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ten podkład jest naprawdę taki dosyć kremowy. Tak, wydaje mi się, bo ja też nieraz Wam wspominałam, że używam dość takich odżywczych kremów do twarzy. Natomiast nie wiem, czy przy tym podkładzie nie przydałby się jakiś lżejszy krem pod niego, bo on sam w sobie właśnie tak jakby bardziej przypomina taki krem BB, bym powiedziała, bo jest taki właśnie dosyć odżywczy i nie ma takiego mocnego krycia. I tak czuję na twarzy się taka dosyć jakby właśnie mocno nakremowana.
Ok, kochani, i pod oczy nałożyłam Make Up For Ever korektor i wszystko przypudrowałam mieszanką tych dwóch pudrów, czyli Kobo i Ecocera, którą ostatnio używam. I co? No na razie wygląda to w porządku, chociaż tak nie do końca jestem przekonana tutaj w okolicach nosa. Tak właśnie trochę ni to sucho, ni to właśnie nie wiadomo jak. Ale zobaczymy. Ja sobie teraz dokończę makijaż. Zrobię też, wiecie, właśnie głównie tutaj chodzi mi o konturowanie. Zobaczę, jak to wszystko będzie tutaj się pracowało, jak to będzie wyglądało. I też jakby już jak po jakiejś chwili ten podkład będzie wyglądał. I zaraz do Was wrócę i sobie to sprawdzimy. A później postaram się jeszcze wrócić do Was po raz kolejny po jakimś dłuższym czasie, żeby sprawdzić, jak ten podkład się utrzymuje. Bo co do tego mam takie, wiecie, raczej trochę sceptyczne nastawienie, bo skoro podkład jest taki bardziej odżywczy, to nie wróżyłabym jakiejś super trwałości, ale nie przesądzajmy, zaraz wszystko się okaże. I tak wygląda skończony makijaż. Dzisiaj bez sztucznych rzęs, jakoś tak nie miałam ochoty. Użyłam tylko tej maskary, którą ostatnio dla Was testowałam. Jeśli nie widzieliście, to podlinkuję Wam w opisie. Jeśli chodzi o podkład, to tutaj bronzer, róż, rozświetlacz, nie miałam żadnego problemu z nakładaniem, raczej nic złego się tu nie działo i muszę Wam powiedzieć, że teraz jak już ten podkład jest chwilę na twarzy, to mam wrażenie nawet, że lepiej wygląda, w sensie, że tak jakby się bardziej stopił ze skórą i tak wchłonął trochę, bo mówiłam Wam na początku, że miałam takie uczucie, jakby on właśnie był może nie jakiś bardzo ciężki, ale że tak trochę go było czuć przez tą jego kremowość, że tak jakby trochę miałam takie poczucie, jakbym, wiecie, za dużo kremu nałożyła, jak na noc to tam spoko, ale jak na dzień przed makijażem. I trochę tak się tego obawiałam, ale w tym momencie właśnie mam takie wrażenie, jakby ten nadmiar się wchłonął i wygląda to naprawdę całkiem dobrze. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać jeszcze po kilku godzinach. Ja teraz wskakuję w kolejny filmik dla Was i myślę, że tak pod wieczór zobaczę, o której mi się uda przyjść. Wtedy Wam też powiem, ile godzin minęło, ile godzin miałam ten podkład na twarzy i jak on się sprawował, jak on wygląda po właśnie takim dłuższym czasie, czy on się utrzymuje, czy się jakoś, wiecie, mocno wyświeca, ściera i tak dalej. Wszystko sobie zobaczymy. I witajcie po prawie 9 godzinach. Także całkiem myślę już taki miarodajny ten test nam wyszedł. I jak ten podkład wygląda? No na pewno trochę się świecę, ale Muszę Wam powiedzieć, że spodziewałam się, że bardziej będę się świecić. Oczywiście, tak jak tu już Wam nieraz wspominałam, lampa zawsze trochę to podbija. Na żywo wygląda to naprawdę całkiem przyzwoicie. Trochę może gdzieś tu w okolicach nosa się wytarł, ale ja też sięgałam kilka razy po chusteczkę, więc jakby nie jestem tutaj tym specjalnie zaskoczona. Muszę przyznać, że wygląda naprawdę, naprawdę dobrze ten podkład, zwłaszcza jak na taki bardziej, jak to wspominałam, dzienny podkład, który jest bardziej odżywczy i nie jest jakby takim typowo długotrwałym podkładem, to nie spodziewałam się, że po tylu godzinach on będzie nadal na skórze dobrze wyglądał. Dajcie mi jeszcze chwilkę, ja się delikatnie teraz przypudruję i zobaczymy, jak po takiej małej poprawce się to wszystko prezentuje. Ok, i po tej drobnej poprawce to już w ogóle myślę, że jest naprawdę przyzwoicie. Tutaj, tak jak wspomniałam, okolice nosa tu, a zwłaszcza z tej strony, ale nawet wiem, w którym momencie tak mocniej potarłam chusteczką i spojrzałam w lustro i widziałam, że rzeczywiście on się starł, więc na jakieś takie, wiecie, pocieranie, no to nie jest zbyt odporny, ale mało który podkład sobie z tym radzi. Niektóre ścierają się trochę bardziej, niektóre trochę mniej. Natomiast naprawdę jest, uważam, całkiem, całkiem dobrze i wszystko wygląda ok. Nigdzie nie widzę, żeby się coś, wiecie, zrobiło takiego niefajnego, dziwnego. Nie pozbierał mi się też raczej. I tutaj nawet w liniach uśmiechu, gdzie mam trochę tendencję, też nie widzę, żeby się specjalnie zebrał, także całkiem miłe zaskoczenie. Więc tak to się prezentuje, zwłaszcza że jest to podkład drogeryjny, tani podkład, to myślę, że jest warty uwagi i zobaczymy jeszcze, jak moja skóra się z nim polubi, ale raczej nie miałam nigdy jakichś większych problemów, więc mam nadzieję, że będzie w porządku i będę mogła po niego sięgać. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Czekam też na Wasze komentarze. Czy znacie markę, czy coś mieliście, czy polecacie, co polecacie. Chętnie się dowiem. I w ogóle wszelka Wasza aktywność jest zawsze, wiecie, na plus. Już Wam nieraz wspominałam, że to bardzo, bardzo pomaga w rozwijaniu kanału, także wiecie, choćby jakąś emotkę zostawcie w komentarzu, to będę wdzięczna. Oczywiście cały czas zachęcam do subskrypcji oraz odwiedzania mnie na Facebooku i na Instagramie. Linki na dole w opisie Wam zostawię. Dziękuję Wam dzisiaj za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!